Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Rokcia. No i dzisiaj przychodzę do Was z materiałem, w którym tak pojawiło się SBC o paczkę, oczywiście Optimus lub Prime. Tak, zrobiłam ją, nawet nie jedną, tylko 5 na moim koncie, więc za chwilę zobaczcie, co udało się trafić. Mój skład już nie prezentuje się w ten sposób, ale niestety nie mogłam go tutaj jakby uaktualnić, żebyście nie wiedzieli, co trafiłam, a udało się trafić właśnie potężną ikonę do pierwszego składu, także za chwilę wszystko zobaczycie. Później jeszcze otwieraliśmy dwie kolejne paczki na koncie u Michasia, no i tam w ogóle trafiliśmy genialną kartę, więc za chwilę zobaczcie, co się potrafiało. Jeśli materiał się spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i myślę, że nie wiem, każde 300, dobra, każde 250 łapek w górę to kolejna paczka z ikoną, także mam nadzieję, że wbijecie ich jak najmniej, bo nie chciałabym zrobić aż tyle tych paczek, no ale możemy się umówić, że właśnie tak to będzie. A więc co, ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zrobię pierwsze SBC na moim koncie, oczywiście o ikonę Optimus albo Prime, mam nadzieję, że Optimus. No i przepalamy taki skład. Liczyłam ponad 120 kart niewymiennych w klubie 83+, więc myślę, że będzie co przepalać. Także kilka tych SBC zrobimy. Pierwszy skład o ocenie 88 prezentuje się w ten sposób. Przepalamy, no i robimy ten 86. Tak prezentuje się drugi skład, który przepalamy w tym pierwszym SBC o ikonę. No wiadomo, wiadomo, wszystkie karty niewymienne. No i mam nadzieję, że uda mi się trafić tutaj coś ciekawego. Chciałabym trafić jednego Optimusa, powiem Wam szczerze, bo z tego co widziałam, naprawdę ciężko jest trafić jakiegoś Optimusa. Już nie mówię o jakiejś dobrej ikonie, bo to już jest w ogóle mega ciężkie, tym bardziej z moim szczęściem. Pierwsza paczka z ikoną Prime na moim koncie, znaczy lub Optimus, <laughs> tutaj nie chcę podejmować wniosków, że na pewno będzie to Prime. Mam nadzieję, że Optimus, ale zobaczmy, co będzie w tej pierwszej ikonie na moim koncie. Z Francji. Dobra, może być naprawdę dobrze. SP. I teraz co to jest? Czy to będzie Vieira? Wow, nice! Vieira Prime! Nie wiem, czy on nadal kosztuje 2 miliony, ale widziałam, że jakiś czas temu on jeszcze kosztował 2 miliony, więc myślę, że to jest naprawdę świetny traf, chociaż niepokoi mnie to, ponieważ ostatnio zrobiłam i Sissoko, i Pogbę, więc tych SP-ków już mam naprawdę sporo. Dodatkowo właśnie Kevin De Bruyne 99 z player picka, ale nice! Powiem wam, że tego tutaj się totalnie nie spodziewałam. Co prawda chciałam ikonę Optimus, ale myślę, że z takiej ikony Prime nie ma co narzekać na nią i kosztuje 1,5 miliona. Więc w pierwszej tej paczce już genialna karta. A przypominam, że otworzyliśmy 21 paczek z ikoną Prime. No i tam trafiliśmy kartę najdroższą 700 tysięcy. Dobra, drugie SBC o ikonę. Tak prezentuje się skład o ocenie 88. No i teraz przechodzimy do tego o ocenie 86. No i drugi skład właśnie się pracuje w ten sposób. Przepaliłam tutaj Ter Stegena, za którym ogólnie zagrałam już 711 spotkań swojego czasu i według mnie był to najlepszy bramkarz w grze. On teraz gram Jaszynem i według mnie Jaszyn jest jednak lepszy.
Ale no ten Ter Stegen naprawdę sporo, sporo spotkań zagrał u mnie w klubie, więc zobaczymy, czy przyniesie mi szczęście. Tak prezentuje się ten skład, przepalamy, no i lecimy z drugą paczką z ikoną. Otwieramy drugą paczkę z ikoną Prime lub Optimus. Pierwsza, mimo właśnie, że była w niej ikona Prime, była naprawdę genialna. No więc zobaczmy, jak to będzie z tym Optimusem. Bo tak naprawdę sporo Optimusów jest wartych, nie wiem, po 200-300 tysięcy, więc to bez szału. Jeśli trafi tutaj Optimus, to właśnie nie musi to być jakaś genialna karta, więc zobaczmy z Niemiec, no dobra. SP może być dobrze. I czekajcie, czy to jest Prime? Okej, Ballack Prime, no to no zdecydowanie Mateusz byłby lepszym trafem. Ballack Optimus byłby jeszcze lepszy, no ale wiadomo, myślę, że nie ma co narzekać mimo wszystko. Pójdzie on później ewentualnie na przepalenie. No pierwsza była naprawdę super paczka, ta <laughs> troszeczkę gorsza, zobaczymy, jak będzie w trzeciej. No i przede wszystkim sprawdźmy, jak taki Ballack kosztuje na rynku. No właśnie o tym mówię, niespełna 200 tysięcy. Trzecia paczka z ikoną właśnie jest robiona. Taki overall przepalamy Vela po raz kolejny, tamten był w Totsie, ten jest właśnie w Player Picku. No tych kart ubywa zdecydowanie w moim klubie, więc mam nadzieję, że jednak jeszcze sporo ich mam i że jeszcze trochę tych paczek porobimy. Pierwszy skład przepalamy i lecimy do drugiego. No i trzecia paczka z ikoną Prime właśnie teraz będzie zrobiona. Czy to z trzech razy sztuka się przekonamy. Pierwsza była naprawdę genialna, no porównując pierwszą a drugą to zdecydowanie przepaść. Zobaczymy, jak to będzie w tej trzeciej. No i wreszcie jakiegoś Optimusa bym chciała, nawet słabego, ale żeby był jakiś Optimus, to zawsze będzie coś fajnego, no bo żadnego Optimusa w klubie jeszcze nie mam, więc o tyle dobrze. I tą paczkę sobie otworzymy w ciemno i po narodowościach, także zobaczymy, będzie dłużej nadzieja na coś fajnego, no i zobaczymy, co uda się trafić. Tak jak mówiłam, ta będzie w ciemno, więc paczka się już otwiera, za chwilę wyłączam ekran, no i będziemy szukać w klubie przede wszystkim Japonii, bo myślę, że to jest to, co chcielibyśmy trafić. Także wyłączam, no i za chwilę zobaczymy. To będzie jakiś Anglik. Nie, wszystkich już miałam, tak? Czy Campbell Prime 89, czy nie? Bo nie pamiętam, czy go miałam. Miałaś? Okej. Dobra, no skoro tak mówicie, to ja wam wierzę. Sprawdzałem Brazylię. Została tylko Brazylia, więc zobaczymy, czy to była Brazylia, czy jednak trafiłam Campbella, bo nie pamiętam w sumie, czy go miałam, więc zobaczmy, czy to będzie jakiś Brazylijczyk. Tutaj... Ej, no to to był Campbell. <laughs> Ja pierdzielę. No najgorzej. <laughs> Miało być póki co 3 SBC, ale jednak skusiliśmy się na czwarty, więc jak już czwarty zrobimy, no to wiadomo, piąte też poleci, więc póki co czwarty skład o ocenie 88 wygląda tak. Tych kart naprawdę już powoli zaczyna brakować, więc no nie, myślę, że ogólnie na jakieś 8 SBC mnie będzie stać, ale tak jak mówiłam, póki co zrobimy sobie 5 tylko albo ja, biorąc pod uwagę, że ponad 400 tysięcy kosztuje takie jedno SBC, więc przepalamy ten skład, no i lecimy do składu o ocenie 86. Czwarty skład o ocenie 86 przepalany, ogólnie ósmy skład.
No i zobaczymy, jak to będzie tym razem. No wreszcie chciałabym tego Optimusa, no bo na 3 paczki bez Optimusa, biorąc pod uwagę, że takie SBC kosztuje 460 tysięcy, no to myślę, że naprawdę to nie była najlepszy deal z mojej strony, chociaż wiecie, no tak jak mówiłam, były to wszystkie karty, które po prostu miałam w klubie, więc to tyle dobrze. Więc otwórzmy sobie tę czwartą paczkę, no i liczmy na to, że faktycznie uda się trafić Optimusa. Nawet naprawdę, może być nawet beznadziejny, może być, nie wiem, bramkarz, może być jakiś, który kosztuje niespełna 200 tysięcy, nie będę zła, byle po prostu był to Optimus z Holandii. SPD. Nie da się trafić chyba tego Optimusa, chyba jakieś inne SBC robię. Przepalamy skład o ocenie 88. Tutaj Oblak tym najwyższym overallem. Jak widzicie, kontrakty się już skończyły, więc to był chyba znak, żeby właśnie go przepalić. A więc tak zróbmy, no i póki co będzie to ostatnia paczka z ikoną i oby to była wreszcie ikona Optimus, tylko jeszcze wiadomo, musimy przepalić ten skład o ocenie 86. No i wtedy będziemy polować do tego Optimusa. Ostatni skład przepalany, tym razem właśnie o ocenie 86, no i to będzie piąta paczka z ikoną. Tą też sobie zrobiłem po narodowościach, już mniej więcej po tym, jak poprzednio przeszukałam klub, to wiem, jakie te narodowości i jakich tych przede wszystkim piłkarzy Prime mam w klubie. No i wreszcie chciałam tego Optimusa, no bo naprawdę 4 paczki z rzędu bez w tym właśnie SBC, no to tak naprawdę trochę lipa, więc mam nadzieję, że być może tym razem właśnie się uda. Co prawda nie zobaczymy tej karty, będzie po narodowościach, tak jak obiecałam, no ale zobaczymy w klubie. Piąta i zarazem ostatnia paczka póki co na moim koncie właśnie się otwiera. Tak jak mówiłam, po narodowościach, więc ja już wyłączam ekran, no i byleby był ten Optimus. Zobaczmy sobie teraz Holandię. Czy to będzie jakiś Holender? Okej. Po pierwsze, wreszcie trafiliśmy Optimusa. Po drugie, ten Snyder wygląda naprawdę fajnie. Co prawda ta obrona nie jest na najwyższym poziomie, no ale myślę, że mimo wszystko chyba jestem zadowolona, bo tego Optimusa w końcu trafiłam. Także teraz jesteśmy na koncie u Michasia, gdzie otworzymy dwie paczki z ikoną Prime lub Optimus. Oby były obydwie Optimus, oczywiście tego życzę. Albo no chociaż jedna byłoby super, no ale przede wszystkim dwie. Także zobaczmy, co będzie w pierwszej paczce. Oczywiście liczymy na jakąś super ekstra, hiper flagę. Jest Brazylia. LS. Ronaldinho czy Rivaldo? Ronaldinho 94 overall, nie no, Michasiu na swoim koncie też już zrobił chyba około 20 paczek, powyżej 15 na pewno, więc myślę, że wreszcie jest to karta, która go zadowoli. Może nie na LS ten Ronaldinho, ale na SPO, no kurczę, myślę, że to jest genialna karta i zdecydowanie najlepszy traf w paczce z ikoną od mega, mega dawna. No myślę, że po tej pierwszej paczce, mimo że nie była to ikona Optimus, to i tak mimo wszystko nie mamy co być źli. No i tu już chyba raczej nic nie oczekujemy, no ale fajnie, gdyby się coś ciekawego jednak udało trafić, także jest to paczka w ciemno i będziemy szukać jej po narodowościach, więc ja już wyłączam ekran, no i za chwilę zobaczymy. No to może Malediwy. Myślę, że Malediwy, Pele jest z Malediw, więc sprawdźcie, czy to będą Malediwy.
No niestety Pele tutaj nie będzie w tej paczce. Dobra, Meksyk, hits, nie ma. Polska, może Klose? Dobra, sprawdźmy Polskę. Uwaga. Czy to będzie Robert Lewandowski w wersji Optimus? Aj, nie będzie, nie będzie, niestety nie. Tu Jamajka. Czy to będzie Usain Bolt? Usain Bolt Optimus? Też nie. Kurczę, no naprawdę, tych najlepszych ikon nie ma w tych paczkach. Powiem wam szczerze, że naprawdę ciężko trafić. Jakiś Ronaldinho spoko, no wypadnie, no ale żeby Usaina Bolta to już naprawdę się trzeba namęczyć. Dobra, lecimy z Holandią. Czy to będzie Holandia? Uwaga, moi drodzy. <laughs> Ej! <laughs> Ale dobrze, że... Dobrze, że to nie oglądaliśmy tego. Bo SN ma przecież jeszcze i Cruyff, i Gullit Optimus. Paczka 5 rzadkich złotych 88+ i zobaczymy, czy można tu jakieś karty specjalne w ogóle trafić. Ej, no nie! To nie był najlepszy deal chyba z mojej strony. Chyba trzeba było zostawić tę paczkę na event. Ej, naprawdę? Myślałam, że to jest przypisane, że można wszystkie karty trafić w tej paczce. Ej, Mbappe! Nice! Tylko że Mbappe kosztuje teraz, nie wiem, ile tysięcy, z 50. Ja pitole, ja to umiem deale zrobić życia normalnie, powiem wam.
I know. I roll, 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 no drip, this a river I roll, roll, roll. No drip. I roll, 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 no drip, this a river I roll, roll, roll.